Siemano, przegląd tygodniowy. Miałem dziś nie robić, ale koksonabol na plecory wziąłem i już się prawie wyprostowałem. <laughs> Tak więc co? Widać duży przyrost fig. Fig tydzień temu. Ogólnie robię taką serię co tydzień. W tamtym tygodniu zacząłem, żeby było widać przyrosty. Tak zastanawiałem się, czy nie robić tak co 2 tygodnie. No ale na razie zobaczymy, niech będzie co tydzień. Peretta, zobaczcie, jak pięknie ciągnie. Co do figi jeszcze wrócimy. Tutaj ta figa pewnie dojrzeje, tamte odpadły niestety jesienne. No widać niby zalążki fig. O, tu jest jakaś malutka. Może się uda. Mało mam baterii, nie wiem, czy zdążę przelecieć. Welutiny. Po kolejnym liściu idzie. Także przyrost taki sobie na razie. O, tutaj widać, chyba w wcześniejszym filmie tego nie pokazywałem. Trochę ziela jest, ale zacząłem pryskać. Kolokazja gigant. Wróć, alokazja Kaliodora. Jest, listek prawie. Kolokazja gigant. Kręci listek następny. Jak się nie mylę, w tamtym tygodniu też był pierwszy zalążek. Co ciekawe, wiecie co? Alokazja Borneo Giant. Puściła tego listka. Następny ciągnie. Tempo super. Nie wiedziałem, że tak szybko rośnie. No, musela, nic się nam się prawie nie zmieniła. Kolejna musela ciągnie liść konkretaśny. Tutaj musa Daiao. Też jest znaczny wzrost. Na razie jest spoko. O, musa Hesmani. Ten listek został wypuszczony przez ten tydzień. Kolejnego nie widać, one tak puszczają co jakiś czas. Tego nie było chyba tydzień temu, a już teraz jest. Alokazja, kolokazja gigant, tak samo. Listek już jest ładny, powoli dostaje wybarwień. Balbisiana Tiablak musiałem ciąć. Tyle podrosło, lipa. Juki wiadomo, nie zmieniają się. Musa paradisiaka. Tragedia, odrosty też nie rosną. Także lipa. Po kolei. Kurde, nie wiem, czy baterii naprawdę styknie. Michałowe kolokazje. Ładnie rosną. To już jest listek na dworze. Zobaczcie, jaki ładny. Wybarwiony. Kana Stuttgart. Tu, o, to już jest listek na dworze. Widać, że dużo większy podrósł. Ładnie. Tutaj Kany Stuttgart tak samo. O, to te basioki cięte. Zobaczcie, już podrosły. Parę dni już jest. O, grzyby. Jak widać na dole, a na nowych już grzyba nie ma. Wytnę. Dziś pryskałem. Zobaczcie, jak wszystkie ziele zdycha. Sikimensis też ładnie ciągnie. Basioki tutaj. O, muszę to... Jeszcze chwila. Zobaczcie, pałczychy.
Przecudaśnie już podrosły. Dzisiaj będę podlewał wszystko. Muszę Krystolan w końcu użyć. No, Maureli, no to kurde, no nie będę się wypowiadał, zobaczcie. Nie no, monstrum w tym roku będzie. Jaki liść ciągnie. Nie wiem, jak to pokazać ze mną, ale jestem mały przy nim już. <laughs> Bez kitu. Musa. Itinerans India Form. Przyrost w tym tygodniu już pięknie się wybarwia. Ten cienko, ale ruszył. W końcu ruszył. Juanensis? Nie. Tak, Juanensis. Juanensis ruszył, jak widać, ciągną się niteczki. Sikkimensis, nie. Helens Hybrid też już pięknie liście wybarwia i mało tego, jest wybarwienie. W takim dużym, czyli ziemia Masterra robi robotę. A zaraz zacznę koksować. Sikkimensis, ten największy matecznik. No, ma już sporo liścia i rośnie następny. Nie pamiętam dokładnie, ile był wypuszczony w tamtym tygodniu, ale to trzeba byłoby filmik zobaczyć. No, te to wiadomo. Kurde, muszę coś tu zrobić z tym. Migdały. Brugmansje, pokazywałem ostatnio. Posadziłem wczoraj wieczorem. Następna, to samo. Zielone ensete. Zobaczcie, co robi kret. Masakrę robi kret po prostu. Lipa. Arundo donax zielonolistny. Takie sobie na razie cienkie patyczki. Musa Helens Hybrid, jeden z ładniejszych. Jest, kolejny listek ciągnie. Ładnie, ładnie. Kukurydza gigant. Także dzisiaj pójdzie z 500 litrów, chyba lepiej wyleje. Co tutaj mamy? Musa balbisiana. No taki wrak, tak samo jak w tamtym roku, ale puszcza odrost. Nie widać na razie, żeby coś się wysuwało. Kolejna musela. Wyobraźcie, zobaczcie, jak ona już jest spora. W gruncie jest. Powiedzmy, że ma 150 cm. O, to ten Maureli, co go ciąłem kiedyś tam. I zobaczcie, jakie wybarwienia. Jak on się trzyma, nie? Nie no, kozacki jest. No wiadomo, lilie drzewiaste, paulownie. Paulownie pięknie już rosną wszystkie. Tamte zostawiłem na razie na samopas. W ogóle muszę porobić, spróbować ukorzenić. Tutaj muszę poukorzeniać te dolne liście, co najmniej do 2 metrów. I zobaczcie, ta paulownia oksytra to jest, jak już się pięknie liście pokazały. Przesadziłem dzisiaj do 45 litrów cytrynę skierniewicką. Myślę, że mi to wynagrodzi w masterrę. Owoc tamtegoroczny rośnie w siłę. Małe welutaszki. Także jest spoko. Dobra, zatrzymam, przejdziemy do szklarni, bo w razie padnięcia baterii to chociaż tyle się nagra. No. Palmusy, nic się nie zmieniają. Daktylowiec tak samo, tylko sucho mają, muszę podlać. Tu miałem podsypać ziemi dalej, nie podsypałem. Waszyngtonia. I jeszcze Waszyngtonia cały czas jest w szklarni tamtej. No to jest piękna jodła górska. Piękna choinaczka. Niebieskawa. Idziemy.
Tydzień temu chyba nie wchodziłem do szklarni. Wiatraczek ciśnie, patrzcie, to ta brugmansja. I z boku są te kolokazje. Brugmansja, ta z Biedronki za 4 zł. Pięknie już rośnie. Oj, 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 schylać się jeszcze ciężko. Grzybnia! Kazano mi ktoś tam, dziękuję z YouTube'a, połóż folię i wtedy fajnie się trzyma wilgoć. Git. Ruszyły jak z kopyta plumerie. Tutaj widzę, że spadły liście, ale trzy teraz się robią. Ciekawe, czy one się rozgałęzią, czy będą w górę rosły, w razie czego trzeba będzie ciąć. I tu jeszcze ta plumeria o potrójnych kwiatach z gałązki od jednej pani. Jest spoko, rośnie, nawet się chyba rozgałęziła. A, ona rozgałęziła się. Ma takie, nie wiem, czy to jest niedobór, czy ona ma takie po prostu liście takie plamowe. Od środka jasne, a dalej ciemniejsze. Bo wszystkie, jak jest niedobór bynajmniej, to wtedy widać, że żółknie. A tu nie żółknie, tylko tak śmiesznie. Musa dajao, pojedzie. Tak, zobaczcie. Mam nadzieję, że ruszy już w końcu. O, tyle po ścięciu. Grand Nine ciśnie. Kaktusiory. Największa przetrwała i się rozkrzewiła papaja. Małe paulownie. Kaktuchy. I tu, o proszę, zobaczcie dzieciątka kaktusów. A co tam jest? A, to jest papaja jedna, która wyszła z tego, z nasion, z tej papai, co u mnie się udało. Tytan. Dziwidło olbrzymie, zobaczcie, powoli kręci koronę. Ciekawe, czy wywali na metr. Dosyć grube jest, dałem lepszej ziemi. Zobaczymy. No, to na tyle. W sumie pewnie nie wszystko pokazałem, ale spoko jest. Miałem mnie nie kręcić naprawdę, ale tableta mnie postawiła na nóżki. Dobra. No, fotel teściowej jeszcze. No i tam kilka moich sadzoneczek velutin. <laughs> Trzeba gdzieś posadzić jeszcze. Siedzą ptasiory. Nara, dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Stop, zapomniałem jeszcze o tym. Maureli przy tarasku. Brugmansja tutaj wstawiona sobie ładnie. O, szykuje się do mega kwitnięcia. Będzie dużo i będzie fajnie pachnieć przy kawce. I Sikkimensis. Tak to wygląda tutaj. Za niedługo to wszystko zabuduję. Troszeczkę teraz przedłużę, te belki stąd wylecą, bo jest możliwość na kotwach cieńszych tutaj dać belki. Wtedy będę miał troszeczkę więcej tego tarasu. Spierdzieliłem konstrukcję, że tak powiem, no ale jak równo dotnę jakoś tutaj wszystkie belki wypadnie, to przesunę i nawet tu będzie można lepiej przejść sobie tam do stolika. No.
Także tutaj sobie siadam, rozumiecie? Patrzę z góry. No niedługo będę patrzył na nie, kurde, bo mi to zasłonią. Brugmansja pewnie też. Aureli też. No szkoda, że ten garaż tu jest, no ale będę miał widok na moją farmę bananową, ale niestety garaż musi być. To ten Sikkimensis też widzę ma wybarwienia. Spoko. Idę montować. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. I na razie.